Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi nowymi ulubieńcami. Nie chcę od razu zdradzać, co to jest, ale uwierz mi, jest wiele do odkrycia. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer trzy. Pakiet zawiera trzy panele dekoracyjne z drewna i poliestru o wymiarach pięćdziesiąt centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów oraz zestaw śrub i kołków do montażu. Panele wykonane są z drewna M D F z dodatkiem melaminy. Poliestrową podstawę można łatwo przeciąć za pomocą nożyka. Produkt przeznaczony jest do wykorzystania jako dekoracyjny panel ścienny, jako wezgłowie lub dekoracja wejścia. Poliestrowa podstawa panelu ma dobre właściwości izolacji akustycznej. Może być stosowany w salach konferencyjnych, biurach i wszystkich środowiskach, gdzie wymagana jest redukcja hałasu. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer dwa. Zestaw dwóch dekoracyjnych paneli drewnianych. Panele można układać i regulować ich wysokość i szerokość. Zalecamy montaż paneli za pomocą kleju montażowego odpowiedniego dla podstawowego typu ściany. Klej montażowy nie jest dołączony do opakowania. To piękny dekoracyjny panel ścienny w stylu loftowym wykonany z wysokiej jakości płyty M D F oraz grubej, trwałej płyty H D F. Panele mogą być również wykorzystane jako dekoracja mebli telewizyjnych i szafek szufladowych. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer jeden. Akustyczne i dekoracyjne drewniane panele ścienne. Idealny do nadania Twojemu domowi zarówno naturalnego akcentu dzięki materiałom drewnianym, jak i wyrafinowanego stylu. Dzięki czterem kolorom do wyboru, panele te pasują do każdego rodzaju ściany. Jest to produkt przyjazny dla środowiska z certyfikatem F S C. Dzięki tym panelom możesz poprawić akustykę swojego domu i skutecznie odizolować wszelkie dźwięki. Wykonany z wysokiej jakości materiałów, płyty nośne wykonane są z filcu akustycznego i płyty M D F, a część górna z listew z prawdziwego drewna. Łatwa instalacja. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.